Siemka Tomka, witam was w kolejnym odcinku z serii od zera w Trowie. Dzisiaj czas na kolejny opening. Tym razem wkroczą do tego jeszcze te mocniejsze skrzyneczki, także zrobimy karmy. Miałbym dwadzieścia, ale zapomniałem teraz, jak farmiłem te banery u tej piniatki. Zapomniałem wziąć misję od tej wróżki na koniec i mamy tylko dziewiętnaście, byłoby dwadzieścia. Ale to jeszcze nic straconego, w sensie no na odcinku już nie nagram tego, no ale sobie otworzę ją po prostu w następnej piniatce, nie zapomnę tego zrobić. Odcinek nie będzie długi, bo po prostu chcemy otworzyć sobie te skrzyneczki. Mam nadzieję, że wpadnie mi chociaż jedno złote jajko, bo przede wszystkim na to polowałem w tym evencie. Jak nie wypadnie, to będzie pięć karm, z których mi nie wypadło, więc będę troszkę załamany. No nic, yy, mamy troszkę, troszkę, yy, <laughs> ho, troszkę to mało powiedziane. Style surprise. Czemu one się nie łączą ze sobą? Co za syf. No i gdzie jest moje złote jajko? Super, dostałem z karmy pandę. Ona jest warta tam chyba dwadzieścia tysięcy teraz. Uj, beznadzieja, ostatnia karma leci i... Uwaga, uwaga. dziesięć fragmentów smoka. Dostałem pięćdziesiąt dwa fragmenty smoka, którego już dawno, dawno mam. Ale totalna lipa była, no. Zobaczcie, co tutaj powypadało. Takie rzeczy. No nie mogę, no. No jeszcze dziewiętnaście tych skrzynek. Och. O, przynajmniej wypadła nam... O, dwa razy. No dobra. A jakieś kory tam powylatywały. Yy, jakieś lustrus. Oj, to całkiem sporo tych lustrus, bo chyba dwanaście mi wyleciało. Więc tutaj dużo lepiej. Podobało mi się to. Dobra. Ym, I co? Możemy jedną sobie sklejmować. O, dobra, pięćdziesiąt master jest. A co z drugą zrobić? Jak ją przetworzycie, to powinna być jeszcze jedna skrzynka chyba. Z tego, no. Widzicie? Jak ją przetworzymy, to będzie skrzynka za to. I co jeszcze tam nam wypadnie? dwadzieścia pięć korów. No i super. Kory to się przydadzą. Nie tylko do robienia Crystal Gearu, ale też do innych rzeczy. Gdzie tutaj te kory były? O, trzysta trzydzieści. No i całkiem spoko. Coś to będzie można tam z Geoda sobie e, porobić. Dobra, te lustrus to na inny odcinek, bo nie tym się dzisiaj zajmujemy. No a sobie otwórzmy to, co już tutaj nam powypadało. Może jakiś Empowered Gem Boxik. O, jeden nam wypadł, spoko. A to? No to sami wiecie, po prostu sześćdziesiąt cztery style.
E, Style Surprise to jest... Yy, może się ruszę, bo tu dużo tego było. Style Surprise to jest tutaj w tym, powinno być to samo. O, widzisz? A nie, to jest Super Style Stash. Super Style. To jest Style Surprise, tak? Style Surprise. No to może co innego to jest Unlock Random Non-Shadow Adventure Style you don't already have unlocked. No nic, no dużo na tym koncie nam brakuje tego. Na poprzednim to już wyrzucałem do śmieci, bo miałem tego full, ale tutaj patrzcie, sześćdziesiąt cztery i weszło wszystko super. E, dalej. E, Super Mount Stash. Unlock random dog, cat, rat or adventure, adventure mount you don't already have unlocked. To po pięćdziesiąt mastery daje, nie? Patrzcie, dwieście mastery, dwieście pięćdziesiąt, trzysta, trzysta pięćdziesiąt, czterysta, czterysta pięćdziesiąt, pięćset mastery. pięćset mastery dostaliśmy za to, rozumiecie? Wow! To było mocne. Tyle sobie odblokowaliśmy. Dobra, no to co? Jeszcze tutaj mamy Super Recipe Stash. To cyk. Po dwa jakieś recepty nam, znaczy no jakieś style nam poodblokowało. Są recepty. Tutaj sobie no, oczywiście otworzymy dla Gemdustu. A tam Kimi w ten Gemdust Cosmic. O to chyba dziesięć tysięcy poleciało. No, poleciało dziesięć tysięcy Gemdustu. To jest najmocniejsza rzecz, jaka może wypaść, to właśnie dziesięć tysięcy Gemdustu danego koloru. Jest trzysta, tysiąc albo dziesięć tysięcy. Więc to jest spoko, jak wypadnie te dziesięć tysięcy. No nic, no tyle widzieliście, tyle powypadało. Yy, troszkę nam się to przyda. Oczywiście dziewiętnaście lustrus, spoko. Empowered Gemboxy też sobie otworzymy na następnym odcinku. No, a jestem trochę zawiedziony, bo tego złotego jajka nie było niestety, no. No niestety. No nic, nie można mieć wszystkiego, prawda? No trudno. Dzięki, że wpadliście. Trzymajcie się. No i oczywiście do zobaczenia w kolejnym odcinku. Jeszcze sobie coś tam po farmie, no ale już z tego raczej jajka nie będzie. Do następnego.